Cześć, witam serdecznie, ja nazywam się Marcin i dzisiaj będę robił drugą misję Duch Wilka. I zaczynamy rozmowę taką hi, dajemy raport z poprzedniej misji, że podrzuciliśmy książkę. On jest zadowolony, że jego nie będą już ganiać ci kłusownicy, ale pyta się nas, czy chcemy pomóc zwierzętom. I chodzi o wilki. Ja do niego piszę, że się zgadzam. Alkestios mówi, słyszałem, że jest problem z wilczą matką i jej szczeniakami. Więcej jednak na ten temat nie wiem. Jedna z moich sióstr, Ikasis, przejęła ciało węża. Ona wie więcej o wilku. Szukaj jej w północno-zachodniej części Edron, w pobliżu kręgu stojących kamieni. Czyli muszę udać się stąd do Edron. Także widzimy się w Edron. I tutaj musimy się udać tak, jakbyśmy lecieli do krypty wampirów. I jest tutaj siostra zamieniona właśnie w węża i rozmawiamy z nią. I Cassis mówi błogosławieństwo natury, podróżniku. I teraz ja mówię misja. I Cassis mówi, jedna z moich sióstr przebrana za słowika powiedziała mi, że Alkestios cię przyśle. Jest problem, który nie dotyczy mnie, ale wilczej matki na małej wyspie Karmoja. I Cassie mówi dalej, ponieważ my uważamy się za strażników i opiekunów roślin i zwierząt, ważne jest dla mnie, aby pomóc temu wilkowi. Niestety sam nie mogę tego zrobić, bo w tej chwili jestem przywiązany do tego węża. Dlatego też nie mogę popłynąć oceanem, by dotrzeć do Karmoi. Pomożesz mi? Ja mówię, że pomogę. W nocy będzie płacz krwawymi łzami i tylko nocą spotkasz tam ducha. Weź ten talizman, abyś mógł rozmawiać ze zwierzętami, a nawet z roślinami i kamieniami. Tylko nie oczekuj, że wszyscy ci odpowiedzą. Czyli dostałem jakiś talizman. Dobrze, ja się teraz udaję na statek z powrotem do Edron i płynę do Karmoi. Później tam polecimy sobie do tej wilczycy. No i dobrze, jesteśmy na wyspie Karmoja i udajemy się na południe.
I tutaj jest wilczyca. Zobaczcie, tutaj kamień płacze, nie? Krwią. Więc ja mówię cześć. On odpowiada mi, mówisz językiem zwierząt? Jestem zaskoczony, ale nie jestem w odpowiednim nastroju na pogawędkę. Więc widmowy wilk mówi do nas. Mam złamane serce, podróżniku. Kilka miesięcy temu opiekowałem się trzema nowonarodzonymi szczeniętami. Po prostu otworzyli oczy i zaczęli eksplorować dzicz. Gdy pojawił się myśliwy, zastrzelił mnie i zabrał ze sobą moje trzy szczeniaki. Nie mam pojęcia, gdzie je przewiózł, ani czy jeszcze żyją. Ta niepewność mnie dręczy i dlatego nie mogę znaleźć spokoju. Czy pomożesz mi? Ja oczywiście wyrażam zgodę. Nie miałem na to nadziei. Mężczyzna opowiadał coś o sprzedaniu moich dzieci orkom, żeby wyszkoliły je na wilki bojowe. Chyba wspomniał o Ulder Rock. Proszę, odszukaj ich. Wróć i powiedz mi, co się z nimi stało. Żyją czy nie? Czyli mam się udać chyba do fortecy orków albo gdzieś i odnaleźć te szczeniaki bądź jakieś wieści o nich. Myślę, że musimy udać się do Edron, z Edron do Venore i z Venore na północ, czyli przez obozowisko Amazonek i aż na północy tam będą orki. Także lecimy. No i zbliżamy się do celu, tylko musicie tu uważać na niskich levelach, bo jest tu dużo berserkerów i takich groźniejszych orków. I tu jak się już zbliżymy do... Musimy pójść tu do wioski małej takiej. No i będąc tutaj klikamy w ten szkielet koło śpiącego wilka, nie? I otrzymujemy taki przedmiot. Jest to notes. I z tym notesem musimy stąd wyrywać z powrotem. Oczywiście do miasta Venore. W Venore będzie taka pani, z którą musimy pogadać. Ona jest asystentką krawca i nazywa się Irmana. Więc ja się udaję do niej w tym momencie.
No i jesteśmy u Irmany i wtedy piszemy do niej hi i zaczyna się rozmowa. Ona mówi, witaj w moim domu, a ja się zapytuję ją o futro. Ona jest dosyć zdziwiona i mówi, futro wilczego szczenięcia? Kilka miesięcy temu przyszedł tu myśliwy, a raczej niechlujny, śmierdzący facet. Chciałam go natychmiast wyrzucić, ale zaoferował mi kilka dobrych skór. Jednym z nich było futro bardzo młodego wilka. Nie byłam zachwycona tym, że zabił bardzo młode zwierzę. Kiedy zacząłem się z nim kłócić, powiedział, że chciał go wychować jako towarzysza, ale niestety wilczek zdechł. Smutna historia. No i w końcu kupiłem trochę jego skórek, między innymi futro ze szczeniąt. Jeśli chciałbyś te futra, mogę ci je odsprzedać za tysiąc sztuk złota. Czy jesteś zainteresowany? Ja mówię, że jestem. W porządku, oto futra. No i ona mi dała futra, nie? I z tymi futrami muszę się udać do tej duszy, duszy wilka. Dokładnie lecę na statek w Venore, później udaję się do Edron i z Edron do Karmaja. No i dotarłem i ponownie rozmawiam z wilczycą. Więc Ghost Wolf mówi, więc jedno z moich dzieci zmarło, a drugie musi żyć z orkami. To mnie bardzo smuci, ale przynajmniej trzecie mogło wrócić do lasu i znaleźć zastępczą mamę. Mam nadzieję, że będzie wiódł długie, szczęśliwe i przede wszystkim wolne życie. Proszę, zrób dla mnie ostatnią rzecz. Futro, które mi przyniosłeś, umieść w paszczy tego kamienia. To będzie godne miejsca spoczynku. No więc tak, złożyłem tutaj te, te futerko na ten grób. Zobaczcie, jak ten grób płacze. I teraz muszę podejść do tego wilka z powrotem i z nim porozmawiać. Więc rozmawiam do niego. No i on mówi, chyba zostanę tu na jakiś czas, żeby pilnować grobu. Po tej ostatniej straży odnajdę spokój. Czuję to. Dziękuję, istoto ludzka. Odkupiłeś mnie. No, więc teraz muszę powrócić do Ikasis, ona się nazywa, i muszę zdać jej raport. Ikasis mówi do mnie, duch wilka odnalazł spokój. Dziękuję, istoto ludzka. Jednakże jest ktoś inny, kto potrzebuje pomocy. Moja siostra, która jest pozbawiona czegoś bardzo cennego. Znajdziesz ją w przebraniu łabędzia nad małą rzeczką na południowy wschód stąd. I to będzie trzecia misja z tego questu, która będzie zatytułowana Łabędzia Dziewica. Więc to zobaczycie w następnym odcinku. A w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Na razie.